Wielkie kondolencje dla osób, które zakupiły tę konsolę, bo właśnie jest na wiosennej promocji. Do działania wystarczy ją podłączyć tylko pod wejście HDMI i USB do zasilania. W zestawie dostajecie dwa pady, takie jak od PS3 i grać tu możecie w 40 tysięcy różnych gier na 40 różnych konsol. Patrzcie, jest Game Boy, Sega, Super Nintendo, automaty, PlayStation, Nintendo 64, DS, PSP, co tutaj jeszcze mamy? Sega Genesis, Dreamcast, no tutaj tego jest naprawdę cała masa. No, więc mamy na przykład tutaj Vice City Stories z PSP. Super gierka. Po wciśnięciu Start i Select pokazuje nam się takie oto menu i grę możemy sobie zapisać, a potem wczytać. Jest tutaj też Resident Evil, Code Veronica z Dreamcasta, więc są tutaj też takie trochę ciut nowsze tytuły, jak z czasów PS2 czy PSP. No ale są też gry z czasów PS1. Jest tutaj na przykład Castlevania, Crashe wszystkie, Diablo, Dino Crisis, Driver, FIFA i wiele, wiele więcej. Jest tego naprawdę cała masa. Także każdy znajdzie tutaj coś dla siebie. Automaty, Nintendo, PlayStation, co chcecie. Wszystko tutaj jest. Napiszcie w komentarzu, jaką grę chcielibyście retro tutaj zobaczyć. To dla Was ją sprawdzę. No i jeżeli podoba Wam się taka konsola i chcielibyście wrócić do nostalgii, napiszcie też w komentarzu chcę, to Wam podrzucę link. Link też powinien być na moim profilu. Pozdro.